Cześć kochani! Dzisiaj czas na kolejną, zarazem już czwartą część moich ulubieńców kosmetycznych minionego roku. Słuchajcie, tutaj mamy produkty do twarzy, do demakijażu i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, co ogółem z twarzą się łączy. I jest tego dużo, dlatego nie wiem, czy nie podzielę tego filmiku na dwie części, ponieważ no nie chciałabym, żeby to trwało, wiecie, nie wiem, 40 minut, bo nawet nie będę w stanie tego obrobić. Wybaczcie, ale jest mi gorąco. Mam w drugim pokoju, chyba za wysoko był grzejnik odkręcony, ale nic. Przechodzimy, słuchajcie, będę randomowo wyciągać, tak jak tutaj leci. I zacznę od płynu micelarnego. To był płyn z Bielendy Neuro Moisturizing Micellar Water Day Night All Skin Types. Słuchajcie, to był naprawdę fajny, to jest po angielsku dlatego, że ja go kupowałam w TK Maxie, ale to jest naprawdę fajny płyn micelarny, pojemność 500 ml, wszystkie resztki domywał mi idealnie, także byłam z niego bardzo zadowolona. Natomiast mój ulubieniec nad ulubieńcami to jest oczywiście <laughs> płyn micelarny z Eveline, ta różowa wersja. Ja najbardziej ją lubię, tutaj miałam 650 ml, ale są mniejsze pojemności, są średnie, to jest jeszcze jedna, która jest większa, bo jest 700 tam bodajże. Ona ma ten taki atomizer, wiecie co, jak u, jak to się nazywa, jak u zmywacza do paznokci. Także generalnie rewelacyjny płyn. Skóra nie jest po nim ściągnięta, nic się nie dzieje, nie ma krzywdy. I podobnie, akurat nie tak się złożyło, że demakijaż na przodzie mam. I podobnie z tym płynem micelarnym, to jest marka Shisara Face i to jest marka własna supermarketu Netto. Nie wiem, czy w Rewe nie jest to jeszcze dostępne, ale na bank w supermarkecie Netto. I powiem Wam, że ten płyn micelarny, pojemność 400 ml, a nie wiem, czy się cena nie zmieniła, ale dopóki ja go kupowałam, to płaciłam, nie wiem, 2,80 za niego. Rewelacyjny produkt. Aktualnie mam w użytku, no można powiedzieć, dwa płyny. Jeden z Werakowa, a drugi właśnie dwufazowy z Aldiego. Także zobaczymy, słuchajcie, jak to mi się będzie sprawdzać, ale no póki co jestem zadowolona. Tutaj mamy z kolei balsam do demakijażu z Geek and Gorgeous Mighty Melt. Tu była pojemność 98 ml, rewelacyjny, podobnie jak mój Chamomile Cleansing Butter z The Body Shop i wiem, że gdzieś tutaj jeszcze miałam inny, ale to przejdziemy do niego później. One nie pozostawiają mi mgły na oczach, wszystko rewelacyjnie domywają, ściągają, naprawdę czego chcieć więcej. Co my mamy dalej? Dalej, słuchajcie, może jeszcze chwilę w temacie demakijażu. Dwufazowy płyn z Isany.
To jest środek, który ja kupuję od wyczutych miliona lat, słuchajcie. Raczej rzadko tego typu produkty aktualnie zużywam, ale 2-3 opakowania na rok na bank. Także to jest tanie, na promocji kosztuje, nie wiem, chyba euro. Także mogę Wam bardzo gorąco polecić. Co my mamy dalej? Słuchajcie, Bielenda Hydrolipidium i jak wiecie bądź nie wiecie, ja z tej serii uwielbiam krem, na pewno się zaraz gdzieś pojawi. To też był fajny produkt do domywania makijażu, czy generalnie mycia twarzy. Wybaczcie, że on jest taki zasyfiony, no ale te produkty też leżały długo w szafie. Kwas hialuronowy, sorbitol, prowitamina B5, skwalan, ceramidy, fosfolidy. Po nim skóra nie była wysuszona, nie była ściągnięta, nie wymagała natychmiastowego nałożenia innych produktów nawilżających, a coś takiego bardzo, bardzo lubię. Tonik do twarzy. Tonik... Nie, przepraszam, to też jest płyn micelarny, ale mam tutaj też gdzieś tonik do twarzy z Yumi. Natomiast to był płyn micelarny. Szkoda, że mała pojemność, bo zaledwie, słuchajcie, gdzie to jest podane. Chyba tak 200 ml, bo on naprawdę fajnie zmywał makijaż. Ja go kupuję zawsze, jeżeli jest dostępny i potrzebuję, w TK Maxie za 3,99. Uważam, że jak na 200 ml to troszeczkę drogo. Natomiast no fajnie by było, gdyby marka wypuściła w dużych pojemnościach, wiecie? Bo ja na pewno bym go wtedy z miłą chęcią kupowała. Mam tutaj jeszcze kilka innych toników, więc szybko do nich przejdziemy. Aveo Med to jest, słuchajcie, jakby odpowiednik Isany Pure i Balea Med. To był tonik Ultra Sensitive, przeznaczony do bardzo delikatnej cery, bezzapachowy, bez parabenów, bez silikonów, olei mineralnych, barwników, alkoholu. I właśnie tego typu produkty też mają właśnie Balea i Isana. Bardzo fajny produkt, też zużyłam kilka opakowań i z chęcią, jak potrzebuję i nie mam jakby wyboru, a jestem w drogerii Mülla, to chętnie po nie sięgam. Tu natomiast mam dwa toniki z Balea, właśnie seria Med, czyli taki bardzo delikatny, a tutaj ta różowa wersja przeznaczona dla skóry suchej i delikatnej. Kiedyś te toniki się pieniły, więc ja ich przez kupę lat nie kupowałam. Później, wiecie co, z braku laku po prostu sięgnęłam i niesamowicie pozytywnie się zaskoczyłam. Mam na zapasach kolejne opakowanie, a to jest produkt, do którego w ciągu roku wracam naprawdę relatywnie często. Jeszcze jeden płyn micelarny, tyle tylko, że taka miniaturka z Biodermy. I powiem Wam, że ubolewam, że nie można ściągnąć tej nakrętki. Jest strasznie mocno No, przymocowana, o tak to nazwijmy, bo taka fajna pojemność 100 ml, wiecie, na wyjazdy, no ale niestety trzeba będzie opakowanie wyrzucić. Bioderma, no jeden z pierwszych, słuchajcie, płynów micelarnych, więc on jest naprawdę dobry. Natomiast uważam, że troszeczkę za drogi, wiecie, w drogeriach czy nawet supermarketach można dostać równie dobre produkty w dużo niższej cenie. Tutaj z Sielanki miałam hydrolat kwiatowy do tonizacji twarzy przeciwzmarszczkowy na górze róże. Pamiętam, że on jakoś chyba nie mocno pachniał mi różami. A jednak mocno pachniał, <laughs> wybaczcie, już nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że miał fajny atomizer i bardzo przyjemnie mi się tego produktu używało. Do tej pory nie miałam zbyt wiele styczności, wiecie co, z produktami marki Sielanka. Domyślam się, że jak wszystkie marki ma produkty ta marka, które są fajne i mniej fajne. Lecimy dalej i kolejne, słuchajcie, toniki, tutaj właśnie z Yumi, o którym Wam przedtem wspomniałam. Intensywnie nawilżający, bardzo fajne uczucie po jego użyciu jest na skórze, więc też produkt, do którego często wracam. Balea seria Beauty Expert i to był tonik z 2% pantenolem, 0,2% alantoiną i 4,7 jakimś kompleksem nawilżającym i tak dalej, i tak dalej. I tutaj jest jakiś składnik chyba patentowany przez Baleę, 3% Syrikalm, nie do końca wiem, co to jest. To jest niestety mała pojemność, zaledwie 100 ml, a kosztuje chyba 4 czy 5 euro, więc do tego nie wracam zbyt często, ale generalnie fajny tonik. I tutaj też coś, czego zużyłam bodajże 3 opakowania w minionym roku, też marka Geek and Gorgeous. I to był Liquid Hydration 5% Pantenolu plus NMF toner. Pompka działała bez zarzutu, naprawdę od początku do końca zużywa się ten produkt. Ja go zawsze używam po nałożeniu kremu pod oczy, a przed nałożeniem serum. Natomiast jak serum nałożę, też zdarza mi się jeszcze psikać i na to nakładać krem. Bardzo, bardzo fajny produkt. Kiedyś, powiem Wam, nienawidziłam produktów z pompką, właśnie takich pryskanych, a teraz z wiekiem, słuchajcie, zauważyłam ich nie plusy, o tak to nazwę. Dobra, lecimy dalej. Kolejny tonik, jest to marka Astrid i to był Aquabiotic. Marka Astrid to jest marka czeska. Ja to kupuję zarówno w Rossmannie, jak i w DM-ie w Czechach, jak potrzebuję. Akurat nie tej wersji różowej, słuchajcie, tą przywiozłam z Pragi i we wrześniu i jakby do dzisiaj nie udało mi się jej dorwać, tej wersji różowej. Jest wersja jeszcze biała, niebieska, jeszcze jakaś.
Z tej wersji zielonej z kolei, też z marki Astrid, zużyłam tutaj Hydro X Cell i to był żel z prebiotykami do mycia twarzy, który nie wysuszał skóry, ładnie domywał wszystko, więc przyjemnie mi się go używało. A propos, słuchajcie, Bielendy i właśnie serii Hydrolipidium, no to tutaj, słuchajcie, zużyłam krem, którego ja generalnie nie używam na twarz, raczej rzadko mi się to zdarza. W większości przypadków używam go na uszy, w sensie na muszlę uszową i za uszy i tutaj na linię skalpu, dlatego że używam go na moją łuszczycę, to łagodzi mi objawy i to wysuszenie, więc uwielbiam. I tutaj tak samo z Bielendy, tylko to była seria Good Skin Hydra Boost z kwasem hialuronowym, trehalozą i peptydami, trójpeptydami miedziowymi, o tak. I ten sam produkt mam aktualnie już na wykończeniu, też zużyłam kilka opakowań, naprawdę fajne. A tutaj do twarzy zużyłam z serii Supreme Lab lipidowy krem ochronno-odżywczy z aminokwasami i laktoferyną. To był fantastyczny krem. Po nim była skóra taka, wiecie co, odżywiona, wygładzona. Ach, naprawdę to był drugi albo trzeci krem z tej serii Supreme Lab, który tak bardzo uwielbiałam. Co my mamy dalej? Słuchajcie, mamy troszeczkę takich, powiedzmy, saszetkowych rzeczy, przez które szybko bym chciała przelecieć. Oh Yes, I Love You Hydrating to były płatki pod oczy, które były rewelacyjne, takie cieniutkie. Tutaj nie wiem, co to była za marka dokładnie, słuchajcie, Vital Beauty. To był taki chyba czteropak płatków pod oczy, które ja mówiłam Wam, że żałuję, że tylko sięgnęłam po jedno opakowanie, bo tam były dwa w TK Maxie w Chemnitz. Jak będę w przyszłym tygodniu, to wejdę i na pewno sprawdzę, czy mają. Być może jeszcze, może będę miała szczęście. To były rewelacyjne płatki. Mam jeszcze jedną saszetkę, one są naprawdę potężne, słuchajcie, na pół twarzy, ale okolica pod oczami po nich mega, mega. Tutaj z KDA Vera miałam limitowaną edycję maskę w płachcie z peptydami nawilżającą. Rewelacyjna płachta, podobnie jak Balea Sweet Pancake. Wydaje mi się, że te są jeszcze chyba dostępne. Kolejna KDA Vera witamina C, też taka ala ampułka, no fantastyczne maseczki. I Sana maska hydrożelowa jakby dwuczęściowa, nie dwufazowa, a dwuczęściowa. Trzeba się do niej przyzwyczaić, bo to nie jest takie uczucie jak po zwykłej płachcie, ale mimo tego ta skóra jest nawilżona, no i ta maska jest bardzo delikatna, więc ostrożnie z jej nakładaniem, bo możecie szybko ją rozerwać. Z Balea tutaj maska z kolei ta jakby lód, czy właściwie no lód na patyku, coś fantastycznego.
Kolejna maska z Isany, to jest ta maska Zorro. Też uwielbiam, używam od lat. Tutaj znowu KDA Vera Ceramidy, fantastyczna. Fruity Rainbow to była bodajże letnia, też fantastyczna. Oczywiście tutaj z Yuti maska, tutaj jedną, nie, dwie wrzuciłam, słuchajcie, ale generalnie wszystkie maski z tej serii, a tam ich kilka jest, są rewelacyjne, bo to są maski, które są na takiej jakby ściereczce. Naprawdę coś fantastycznego. Czekajcie, bo zrzuciłam jakiś produkt, zaraz wrócę. Dobra, to co zrzuciłam niechcący, to była ampułka z bakuchiolem z KDA Vera, limitowana edycja. Ona była taka trochę olejkowa, ale była rewelacyjna, naprawdę świetnie mi się wtedy sprawdziła. Tutaj maska w płachcie z hialuronem z Shebensa. Swojego czasu uwielbiałam maski z Shebensa, nawet te kremowe, a potem jakby nagle od nich odeszłam i coś na nowo nie do końca się mogę do nich przekonać. Tutaj z Birutin płatki pod oczy. Ja zużyłam różne wersje, różne serie i tak dalej i generalnie wszystkie mi się dobrze sprawdziły. Natomiast te złote kupiłam nie wiem ile opakowań w przeciągu zeszłego roku, bo naprawdę, naprawdę fajna jest okolica oczu po użyciu ich. No a tutaj płatki, których nie ma niestety w sprzedaży, to były płatki, które miałam w kalendarzu adwentowym, które też używałam 3 czy 4 razy. Słuchajcie, one też były z takiego materiału jak, czekajcie, gdzie ja to mam? O, jak te płatki też były bardzo, bardzo fajne, super nasączone, rewelacja. O, i tutaj z Balea, <laughs> akurat nie kartonowe opakowanie zatrzymałam. Z Balea moje ukochane płatki hialuronowe, one są takie troszeczkę żelowe, bardzo cieniutkie, naprawdę mega. Pozostając w temacie płatków, słuchajcie, z Isany to już miałam taki pojemniczek. Ich tutaj było 16 par. Też były rewelacyjne. Ja troszeczkę tak sceptycznie do nich podeszłam, wiecie, jak je kupiłam, bo myślałam, że będą grube, a one bardzo fajnie trzymały się okolicy oka. Podobnie jak te tutaj z Lavery, ale to była limitowana edycja i powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy one są jeszcze w ogóle dostępne. O, słuchajcie, znalazłam balsam jeszcze jeden do demakijażu i to było Stars from the Stars, nie, to było Face Boom. Masło do demakijażu, każdy rodzaj cery, odwodniona, szara, pozbawiona blasku. I to też był świetny produkt. Uwielbiałam go. On był taki ala niebiesko-fioletowy, można powiedzieć, chociaż w kamerze to na szare wygląda. Tyle tylko, że tutaj było 40 gram, więc no mała, bardzo mała pojemność.
Słuchajcie, całkiem nieźle przez to wszystko przelatuje. Zostały nam jeszcze sera i kremy z tego, co widzę, i peeling, kremowy peeling z Balea, on jest z drobinkami, więc nie dla każdego, ale ja lubię coś takiego mieć w domu. No i oczywiście nie wzięłam ze sobą peelingu z The Ordinary, tego kwasowego, którego też ubóstwiam. Mam w łazience, po prostu z łazienki nie przynosiłam rzeczy. Tutaj z kolei filtr w sprayu z Garniera, który bardzo przyjemnie mi się używało. Coś podobnego, tylko w malutkiej pojemności mam z Trend It Up, natomiast ja, nawet jeżeli nie powinno się, słuchajcie, na okres zimowy odeszłam od filtrów, bo mam wtedy wrażenie, że jednak za dużo mam na tej twarzy. Nie bierzcie ze mnie przykładu. Co my mamy dalej? Słuchajcie, jeszcze jeden krem z Balea z serii Med. Ultra Sensitive i to był z trójkrotnym czy trzykrotnym kompleksem ceramidowym. On je kupuje się oczywiście jeszcze w kartoniku, ale naprawdę bardzo przyjemny krem, zwłaszcza na noc. O, jeszcze jedna rzecz do demakijażu, olejek z Balea, jeden z pierwszych olejków do demakijażu, jakie używałam. Lubię sobie, wiecie, do takich odgrzewanych kotletów czasem wrócić. Krem pod oczy Vital Plus napinający z Balea. To jest krem, który kiedyś któraś z Was mi poleciła, ja go kupiłam i słuchajcie, zakochałam się. I teraz mam chyba trzecie opakowanie na wykończeniu i czwarte oczywiście już jest na zapasach. To jest krem, który jest gęsty, jest cięższy, taka konsystencja jest cięższa, który nie od razu się wchłania, więc jeżeli czegoś takiego nie lubicie, wolicie bardziej lżejszy produkt, to to nie będzie dla Was. Natomiast jeżeli szukacie silnego nawilżenia, chociażby na noc, aczkolwiek na dzień też można, ponieważ słuchajcie, w ciągu dnia, jak korektor na niego nakładałam, trzymał się naprawdę fantastycznie, no to polecić mogę. Kolejny produkt z serii Balea Med, z tej serii Ultra Sensitive i to było intensywne serum z siedmiokrotnym kwasem hialuronowym, Q10 i ektoiną. Słuchajcie, ja nie wiem, ile opakowań tego serum zużyłam. Serum bardzo niepozorne, dlatego że kiedy wydobywacie, to jest pompka airless i kiedy wydobywacie, ono jest takie relatywnie wodne, wodniste, natomiast no kremowo-wodniste, tak bym nazwała konsystencję. I wydaje się takie byle co, natomiast po nałożeniu na twarz, słuchajcie, skóra jest przepięknie nawilżona. No i to jest seria Med, więc nie powinna nikogo uczulić. Kolejne serum, serum z Rival de Loop z 10% niacynamidem i witaminą B3. Słuchajcie, to serum jest tanie jak barszcz, ma naturalny skład, dostępne w szafie Rival de Loop kolorówkowej tutaj w Niemczech. Bardzo, bardzo fajne serum z pipetką, wszystko działało bez problemu.
Jak na cenę 3 euro, bo ja go za 3 euro kupowałam, nie wiem, ile teraz kosztuje, to był całkiem, całkiem, było to serum wydajne. No i skóra po nim była ładnie nawilżona i wiecie co, nawet tak delikatnie rozświetlona. Tutaj z Herstory miałam serum Well Aging z retinolem, retinol algi skwalan. I pewnie dlatego, że nie był to czysty, wiecie, retinol sam w sobie, tylko jeszcze inne składniki. Pewnie dlatego mi nie podrażnił cery, pomimo że używałam to serum w sumie niemalże codziennie. Sprawdziło się u mnie fajnie, ale żebym miała od razu lecieć i kupować, to nie, tym bardziej, że kupiłam w TK Maxie i no jakby nie mam na co dzień dostępu. Tutaj z Beauty of Joseon miałam, słuchajcie, Glow Deep Serum Rice and Alpha Arbutin. Serum rozświetlające, które było fantastyczne. Kupiłam też w TK Maxie za mniejsze pieniążki z pipetką. Wszystko się nabierało, super działało, super. Skóra była rzeczywiście delikatnie rozświetlona, więc mogę polecić. I tutaj z Hada Labo Tokyo 3D Lifting Serum intensywnie nawilżające i napinające zużyłam. I słuchajcie, to serum dosłownie jest takie samo jak to z Balea, które Wam przedtem polecałam. Dosłownie to samo, ta sama konsystencja, tak samo działa, także jeżeli chcecie coś tańszego, to polecam Balea, bo podejrzewam, że to jest droższe. Niemniej było naprawdę rewelacyjne. Słuchajcie, zbliżamy się naprawdę do końca, więc jednak dałam gazu z Alverde serum z witaminą C. Tam jest jeszcze jedno serum, ale to bodajże lepiej mi pasowało, dlatego tutaj trafiło. Natomiast już nic Wam na dzień dzisiejszy nie powiem, bo nie pamiętam do końca. Tutaj miałam serum z Isany Repair Concentrate Night and Beauty z olejkiem lawendowym między innymi. Serum z pipetką, no mi się niestety, jak widzicie, rozwaliło opakowanie. Długa pipetka. To jest, słuchajcie, wiralowy produkt, który jest odpowiednikiem tego serum z Kiehl'sa, tego takiego niebieskiego, fioletowego, jak zwał, tak zwał. Też właśnie takie delikatnie olejkowe. Ja miałam z tym serum, wiecie co, relację taką kocham i nienawidzę, ale pod koniec stwierdziłam, że jednak przeważała relacja, że jednak lubiłam ten produkt. On na promocji w Rossmannie kosztuje bodajże 6 euro czy 5 euro, coś takiego. Mogę Wam bardzo gorąco polecić. Jeszcze jedno serum The Body Shop Drops of Youth Concentrate. To było żelowe serum, ale bardzo ładnie nawilżało skórę, żeby ją odmładzało ją to niekoniecznie, ale faktycznie ładnie nawilżało. Tutaj olejek Night Recovery Oil Z Alverde z bio arganem i bio migdałami. Mała pojemność, bo zaledwie 15 ml z pipetką. No jak na olejek przystało, tłuste, ale ładnie się wchłaniał, bardzo przyjemny produkt. Tutaj z Dr. Babor, Jezus, jakie to jest zasyfione. Miałam Protecting Balm SPF 50. To była 15 ml próbka, którą dosłownie, słuchajcie, porozcinałam z każdej strony, żeby ją zużyć do zera, bo to był rewelacyjny produkt, to był rewelacyjny filtr. Był troszeczkę taki cięższy, ale był fantastyczny, słuchajcie, i wszystkie produkty, bez względu na to, czy kremy, czy produkty makijażowe, wszystko się na nim trzymało fantastycznie. I tutaj miałam z dr Susanne von Schmiedeberg, się zawsze śmiać muszę, bo Schmiedeberg to jest dzielnica, w której ja mieszkam. Dr Susanne von Schmiedeberg, Derma Cosmetics i to było L-Carnosine Anti-Age Cream Dry Skin. I tutaj była z kolei pojemność 20 ml. To są bardzo drogie dermokosmetyki. Natomiast wow. Wow, moja cera po tym wyglądała fantastycznie. Szkoda tylko, że te kosmetyki są aż tak drogie, więc raczej się na nie nie skuszę. Krem pod oczy, akurat nie miniaturka z Ole Henriksen, ten, jak on się nazywa, Banana Bright Plus, czyli rozświetlający, rewelacyjny. Wiecie, że zużyłam kilka opakowań, ubóstwiam i jedno opakowanie normalne 15 ml, słuchajcie, starczy mi na pół roku codziennego używania, także nic tylko kupować. Jeszcze dwa produkty z Ole Henriksen, czyli kremy do twarzy. Tutaj miałam miniaturkę Strength Trainer Peptide Boost Moisturizer. Krem z kolagenem, wegańskimi peptydami i ceramidami. On miał taką woskowatą konsystencję, przepięknie się wchłaniał, super uczucie po jego rozprowadzeniu na twarzy, tylko no konsystencja, do której trzeba się było przyzwyczaić. Z kolei ten tutaj Transform Sheer Transformation Perfecting Moisturizer Multifruit Acids and Antioxidants. Krem, którego niestety już nie ma. Ja go <laughs> kupiłam, słuchajcie, za 9 euro w TK Maxie i potem plułam sobie w twarz, że nie wzięłam drugiego, bo były dwa dostępne jeszcze. Pełnowymiarowa pojemność, słuchajcie, to był z kolei krem, który miał konsystencję takiej jakby pianki, no taka piankowata była, bardzo przyjemny krem. Ja go używałam na wiosnę i latem i słuchajcie, rewelacyjnie się sprawdzał, bo ten tutaj to on ma taką cięższą konsystencję, tamten miał lżejszą. I ostatnie dwa produkty, które mam Wam tutaj teraz do pokazania. Fresh Black Tea Firming Overnight Mask with Soothing Belle de Nuit Extract. Słuchajcie, to była miniaturka maski z z Fresha. Natomiast ja tą maskę używałam jako krem do twarzy na noc. Ja to miałam ze sobą na rehabilitacji. To była bardzo ciężka konsystencja. Dla wielu osób aż będzie za ciężka, za mocno nawilżająca, ale mi się ten produkt fajnie sprawdził. No i latem, przez całe lato używałam Clinique Moisture Surge 100 Hour Auto Replenishing Hydrator. To była miniaturka 15 ml, czekajcie. Było chyba 15, tak, 15 ml, więc generalnie przez całe lato zużyłam 30, bo zużyłam dwa takie. I to była konsystencja typowo żelowa, więc naprawdę bardzo mało trzeba było tego produktu nałożyć. To było niesamowicie wydajne, fantastyczny produkt i na lato będę chciała znowu wrócić do produktów z Clinique. Kochani, udało się. Nie wyszło 30 minut, ale przeleciałam przez to szybko. Została nam jeszcze kolorówka, za którą się jeszcze nie zabrałam, bo nie było kiedy. Natomiast na pewno zrobię to, jak tylko znajdę czas. Dzisiaj to by było na tyle. Żegnam się z Wami, zapraszam na kolejne filmiki. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.